Modlitwa ma moc. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Modlitwa do świętego Józefa, nieustannie niezawodnego patrona, który czuwa nad nami w trudnych chwilach naszego życia, jest jak upragniony deszcz, obficie nawadniający naszą duszę i umacniający nasze serca. W obliczu przeciwności i nieuchronnych wyzwań, które codziennie stawia przed nami rzeczywistość, modlitwa ta stanowi swego rodzaju lampion, oświetlający drogę naszego życia. Jej słowa układają się w prosty, ale mocny apel o wsparcie w trudnych chwilach. Panie, Ty wybrałeś świętego Józefa, aby był opiekunem Twojego Syna na ziemi. Dlatego prosimy Cię o opiekę nad naszym życiem i drogą, którą podążamy. Wzbogać nas swoją mądrością, abyśmy razem z Tobą mogli podejmować właściwe decyzje i kroczyć ścieżką miłości. Święty Józefie, zwracamy się do Ciebie w niepewnych i trudnych czasach naszych istnień. Prosimy Cię, abyś objął nas swoją opieką i wsparciem. Przychodzimy prosić Cię, abyś wspomógł nas w naszej potrzebie, jak tylko potrafisz najlepiej. Przyjmij nasze skromne błagania i obdarz nas swoją wszechmocną opieką. W tych chwilach, gdy cierpliwość opuszcza nasze serca, a nadzieja wydaje się mała, jak iskierka w mrokach nocy, polecamy się Twojemu miłosierdziu. Duchu sprawiedliwości, naucz nas pokory i wytrwałości, tak byśmy zawsze mogli być gotowi służyć bliźnim i zdobywać wszelkie wyzwania, które los rzuca nam na drogę. Prosimy Cię, święty Józefie, który byłeś wiernym małżonkiem i opiekunem, naucz nas, jak żyć w miłości bez egoizmu, jak wypełniać nasze zadania z poświęceniem i szczęściem. Niech nasze domy i rodziny będą pod Twoją opieką, wolne od wszelkiego zła. Niech nasze relacje rodzinne i osobiste będą zdrowe, pełne miłości, szacunku i wsparcia. Pokaż nam, jak być dobrymi rodzicami i przewodnikami dla naszych dzieci. Ucz nas, jak dostrzegać piękno zwykłych dni i jak cieszyć się z małych momentów szczęścia, które tworzą niezwykłe obrazy naszego życia.
Pomóż nam znaleźć spełnienie i sens w naszych zawodowych wysiłkach. Przyjmij, święty Józefie, nasze troski, lęki i smutki. Wpuszczając Cię do naszego życia, oddajemy w Twoje ręce naszą przyszłość i losy naszych bliskich. Rozpal w naszych sercach iskrę nadziei, która pomoże nam odrzucić strach i stanąć mocno na ziemi, wierząc w siłę Twojej nieustającej opieki. Ocal nas od wszelkiego niebezpieczeństwa i prowadź nas bezpiecznie przez burzliwe wody życia. Z nieskończoną ufnością składamy przed Tobą nasze prośby i intencje. Módl się za nami, święty Józefie. Wszystko to prosimy w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Dziękujemy za wspólną modlitwę. Zasubskrybuj proszę. Pomaga nam to rozwijać nasz kanał. Serdeczne Bóg zapłać.